Dzień dobry, jesteśmy teraz na koncie klienta i co my tutaj mamy? To jest branża transportowa. Trochę tych wyświetleń on tu ma. Przejdźmy sobie na podsumowanie. Yy, I też tutaj widać, dobre pieniądze wydawał, no i ta reklamą konwertował też dużo klientów. Tu jak widać w Google Analytics jest ponad trzynaście tysięcy płatnych wyszukiwań, a konwersji, czyli konwersję tutaj ustawiłem na kliknięcie numeru telefonu i jak widać też jest wszystko to ładnie śmiga. On tutaj pozyski, pozyskuje bardzo dużo klientów, dużo zarabia i może sobie skalować ten swój biznes, no, podwyższając stawki na przykład tutaj w Google Ads Adwords, no, lub tutaj jakąś optymalizację taką robić w konkretne dni, żeby miał w jeden dzień więcej telefonów. To znaczy wszystko zależy od niego, on nam mówi, a my robimy, podstosu-, stosujemy się do tego, co, co on nam powie. Tak, żeby nieraz jak ma komplet, na komplecie dużo ludzi, no to reklamy po prostu zmniejszamy budżet albo nawet są wyłączane. Włączane są wtedy, kiedy tylko potrzebuje, ale że potrzebuje co dzień, także te reklamy lecą codziennie. Jeżeli Cię to interesuje, jeżeli Cię to, te filmiki interesują, chciałbyś ewentualnie, żebym Ci poustawiał reklamy, napisz do mnie, obserwuj po więcej.